Witam, dzisiaj 23 stycznia. Chciałbym powiedzieć kilka, no zbliża się termin podawania ciasta, więc chciałbym powiedzieć kilka słów o tym, jak ja stosuję ciasto i w jakich rodzinach w tym roku, tak jak i w poprzednich, kupiłem ciasto z diamantu, z prebiotykiem i na próbę. Wcześniej miałem również ciasta od Łysonia z dodatkiem pyłku czy z nosewitem. Ciasta są bardzo, mi się wydaje, podobnej jakości. Tutaj może tylko cena <laughs> być tym czynnikiem istotnym. Ciasto z diamantu ma taką, jest bardziej wilgotne. Wydaje mi się, że mniej potrzeba wody, żeby pszczoły mogły je przerabiać. Te ciasta z od Łysonia są twarde. To też ma swoje zalety w niektórych przypadkach. Można takie ciasto bezpośrednio położyć na ramki bez folii, tylko od góry przykryć, żeby nie pleśniało. Takie na przykład te ciasta z pyłkiem. Jednak w tym roku decyduję się, a jeszcze coś o cieście. Ciasto diamantu dla tych pszczelarzy, którzy kupują mniejsze ilości, w sumie takich jak ja, jest kupno od producenta. Cena jest na pewno najbardziej atrakcyjna. Jednak jest u producenta są jakby problemy z dostawą tych mniejszych ilości, bo generalnie producent skupia się na ilościach no, hurtowych, czyli w palecie nie ma problemu, cena jest bardzo atrakcyjna i na pewno będziemy z tego zadowoleni. I tak jak inwert, no to paletę inwertu można łatwo zagospodarować, no ale paletę ciasta, no to już jest problem przy tych mniejszych pasiekach, więc takie kupno powiedzmy tych 100 kg ciasta już jest problematyczne. Generalnie producent na stronie ma takie dwa rozwiązania. Pierwsze to jest DPD, przesyłka. No i tam możemy kupić do 30 kg. Następnie nam przerzuca od razu każdy kolejny kilogram już na paletę. No i wtedy koszty transportu rosną znacząco. Więc jeśli ktoś chce zamawiać od producenta, to polecam za kupno w kilku zamówieniach. Po te 30 kg kurierem DPD. Paczki tak przyjdą tego samego dnia, będą zapakowane na jedno zamówienie, ale koszty będą stosunkowo mniejsze. W tym roku również zauważyłem, że na Allegro w sumie hurtownie pszczelarskie Łysonia, jak i inne sklepy sprzedają również ciasto Diamanta. Jednak ja kupiłem bezpośrednio od producenta, bo chciałem mieć pakowane po 1 kilogramie, no żeby mieć łatwiej i no, nie kroić tych bloków. W internecie wtedy jak kupowałem, to był grudzień, było dostępne ciasto tylko w blokach po 15 kg, więc oszczędzając sobie trochę pracy, kosztem tam kilkudziesięciu złotych zamówiłem od producenta właśnie ciasto z prebiotykiem, wpakowane 15 po 1 kg. Zamówiłem w tym roku również ciasto z ziołami.
Tu jest pokrzywa, krwawnik, kora dębu, bylica, jaskółcze ziele, kobylak, więc w sumie zestaw ziół podobnych jak w ziołach Sklenara, czyli tej mieszance ziołowej, którą stosuję w trakcie rozwoju letniego, jak i w zakarmianiu zimowym. Jestem zadowolony z tej mieszanki, więc w tym roku zamówiłem również jedną paczkę takiego ciasta. Tutaj to było z Allegro, z jakiejś tam hurtowni. No i w tym roku pierwszy raz robię ciasto z pyłkiem, własnym pyłkiem poławianym w dwóch terminach. Też chciałem, żeby pyłek był właśnie nie tylko rzepakowy, tylko żeby to był urozmaicony pyłek, który jest dużo bardziej wartościowy dla pszczół, dlatego część pyłku jest właśnie z rzepaku, a część jest jakieś 2 tygodnie po kwitnieniu rzepaku pobierana. W tym samym miejscu pyłek był przemrożony, następnie wysuszony, przewiany. No i teraz właśnie ugniatam. Ciasto wyszło tak. Wydaje mi się, że jest bardzo fajna konsystencja. Teraz było w domu, więc jest dosyć miękkie, ale proporcje były takie. Chciałem zrobić ciasto gdzieś tak około 30% pyłku, czyli na kilogram ciasta właśnie tego z prebiotykiem chciałem dodać około 300 gram pyłku, jednak ciężko się to miesza. No, trzeba mieć wprawę w tym mieszaniu. Więc generalnie wyszło mi ciasto akurat te w takich proporcjach, że jest to ponad 200 gram, czyli jakieś półtorej słoiczka 315 takiego od miodu pyłku i około 5 łyżek miodu płynnego po dekrystalizacji. No i po ugniataniu z kilograma ciasta wyszły mi takie dwa placki, gdzieś tak około pewnie po 600 gram będą miały do zakarmiania. I teraz kwestia zakarmiania, kiedy, że teraz nagrywam ten film, to nie znaczy, że będę teraz podawał ciasto, chociaż już tam, jak pokazywałem, jakiś malutki skwarek, kawałeczek ciasta włożyłem, jednak te ciasto służy mi tylko jako taka diagnostyka, czy pszczoły się nim zainteresują i czy będą go pobierały, jak szybko, czy to jest im w ogóle potrzebne. Jeśli ono będzie ubywało szybko, no to też to będzie znaczyło, że ten rozwój ruszył już gwałtownie. Jeśli ono będzie ubywało bardzo powoli lub w ogóle pszczoły się nim zainteresują, to znaczy, że nic nie trzeba robić i mamy spokój. No i ciasto. Ciasta nie podaję do rodzin słabych, bo rodzin słabych nie kręcimy ich, nie rozwijamy ich szybko. To jest takie moje zdanie, bo słaba rodzina jeszcze bardziej się spracuje. Będzie musiała bardzo dużo włożyć w ogrzanie czerwiu. Jeśli się ochłodzi, no to wtedy zrobimy jeszcze gorszą sytuację niż była, czyli takie rodziny powiedzmy poniżej 5 ramek czy 5 ramek pszczoły jako obsiadają, jak już się kłąb rozluźni. Ciasta tam nie podajemy i ja nie kręcę takich rodzin, żeby one się szybciej rozwijały. Jak się dopiero zrobi ciepło, jak matka jest zdrowa, matka jest plenna, rodzina jest zdrowa, to one spokojnie nadrobią i na ten rzepak przyjdą, ale w swoim czasie silne rodziny, no to oczywiście ich nie powstrzymamy. One będą czerwiły, one już czerwią i tutaj tylko naszą rolą jest, żeby zapewnić te warunki, żeby im nie zabrakło tego pokarmu. Jakby przyszło to ochłodzenie, kłąb się przesunie, kłąb się właśnie nie może przesunąć, bo ma czerw, pokarm się w tym miejscu skończy, w sąsiedztwie mają kupę pokarmu, ale no nie pójdą, bo nie zostawią czerwiu i wtedy ten placek ciasta na głowę może być dla nich tym zbawieniem. Jeśli chodzi o ciasto z pyłkiem, podaję dopiero przed spodziewanym oblotem, bo na pewno ono bardziej będzie obciążające jelita pszczół, więc szczególnie ciasto z pyłkiem. Jeśli mamy ciasta te kupne, one mają dodatki białka, czy tam mąki sojowej, czy generalnie takie gotowe aminokwasy. Na pewno to obciąża mniej układ pokarmowy. Tutaj jest pyłek naturalny, który oczywiście ma swoje zalety, bo ta ilość tam i różnych aminokwasów egzo- i endogennych jest większa, więc mi się wydaje, że będzie na pewno bardziej wartościowy niż takie ciasto, które zawiera kilka no, tych najważniejszych budulcowych aminokwasów. Jednak ono będzie obciążało jelita bardziej. Dlatego podaję takie ciasto, będę podawał dopiero już przed spodziewanym oblotem, no i po oblocie, żeby rozkręcić ten rozwój wiosenny jeszcze bardziej. Co więcej, jeśli chodzi o te ciasto, no to pachnie super. Pyłek jest tutaj. Pyłku nie mieliłem, po prostu go wygniatałem z pokruszonym tym ciastem. Konsystencja jest jednorodna. Nie wymaga mielenia wcześniej pyłku. Tak mi się wydaje. No i widać po konsystencji ciasta, że jest odpowiednia. No i chyba tyle będzie w kwestii ciasta i podawania go na wiosnę. Pozdrawiam.